Witam widzowie. Będziemy dzisiaj przygotowywali uszka na Wigilię, a przede wszystkim pierwsze będziemy robić ciasto. Już tu mam przygotowane kilo mąki. Przesianą przez sitko, dodajemy jajko, dwie szklanki wody ciepłej.
Przepis?
Weź mi tam nalej tu dwie szklanki ciepłej wody.
Już nalej.
To jest mój przepis. Troszkę oleju, szczypta soli.
Gdzie ci to dać? Nalej sobie, bo zaraz będzie, że źle.
Gorące dwie szklanki.
Ciepła, ciepła.
Gorąca? Ciepła, dobrze. Szczypta soli będziemy zagniatać, a później pokażemy farsz. Zawsze tak robię.
O, telefon dzwoni, zaraz cię odbiorę.
Nie potrzeba. W trakcie roboty się nie odbiera telefonów.
Zobacz.
Podzwoni i przestanie. Troszkę to potrwa, bo...
No, ile się tak ugniata?
No już poczekaj. Muszę wytegować, żeby jeszcze tu wody mi tu dolej, żebym miała.
To też jest na pierogi można?
Tak, to jest ciasto na pierogi i na uszka zawsze takie robię. Tutaj musiałam dołożyć troszkę więcej wody. Zależy jak mąka. Wiesz, jak się już fajnie wyrabia, już mięciutkie się robi.
Mhm. Pomóc ci?
Nie, nie potrzeba. Ucz się, ucz. Później mamie będziesz robić, jak mama nie będzie stara już, nie będzie mogła, to będziesz robić mi pierogi.
No po to tu jestem, żeby się nauczyć i żeby widzowie się nauczyli, wiesz.
No. No i widzowie. Taką blaszaną miseczkę podaj mi tutaj, w szufladzie.
Aha, i takie ma być.
Popatrzcie, widzowie, jak się fajnie...
Pokaż, jakie
O, patrz. O, i przykrywamy, żeby odstało to ciasto. Teraz będziemy robić farsz do uszek. I tu już mam przygotowane. Uszka są już ugotowane.
to nie są uszka. Wiem.
Aha. Grzyby już mam przygotowane, ugotowane i zmielone na grubym sitku. I do grzybów dodaję kaszę jęczmienną perłową. Jeden woreczek tu mam przygotowany. I do tego dodajemy cebulkę, widzowie, z tłuszczem. Dodaję kaszę, sól, pieprz, troszkę magii. Wszystko wymieszujemy. I tak i farsz taki zrobić sobie z pół godziny przed klejeniem, bo on tak fajnie do lodówki, żeby stwardniał. Daj nożyka mi tam. Będziemy wałkować. Proszę podać mi wałek, córko. Teraz mam taki specjalny kieliszek na uszka.
Przed śmiercią musisz się podzielić przepisami i techniką.
Troszkę se rozciągamy.
To będzie, to jest nagrane, to będzie na pokolenia, wyobraź sobie.
A gdzie przed śmiercią jeszcze nie będę? No, o. Tak dajemy.
No czekaj, pomału, bo... Tak?
Ale to za mało dałaś farszu. No ale pierwszy zobaczymy, jaki dobry.
Ale ładny wyszedł, patrz jaki ładny. Mogę...
No, ale za mało farszu dałaś.
Aha.
Za mało farszu, o, odkleja ci się już.
Tu też tyle dałem.
To ja dokładam.
Aha, no to dołóż.
Rozteguj se trochę to ciasto. Malwa, na pewno naniszczysz tego.
No.
O, widzisz?
Bo mnie zestresowałaś mnie.
Drodzy widzowie, widzicie dobrze? I zakładasz, tak?
Tak? No jest taki większy, ale lepszy chyba, nie?
Paluszek. Ale dobrze będzie. Dobry.
Ale... O matko, tyle roboty z tymi uszkami.
Pamiętam, raz tam mieliśmy wigilię. Nas było może z 24 czy ileś przy stole, już nie pamiętam, co nie? Bo byłam dzieckiem, może miałam 10-11 lat. Siostra Danusia zrobiła pierwszy raz nam na Wigilię karpia w galarecie. A kiedyś się wszystko za okno dawało, co nie? Były mrozy i się trzymało za oknami. Taka ciekawostka. I mamusia, my do Wigilii wszyscy siadamy, cieszymy się, że będziemy karpia jeść. Pierwszy raz po grecku w galarecie. Mamusia za okno, a karpia nie ma. I już my się najedli, napróbowali.
A co się z nim stało?
No koty zjadły. Które się rozkleją, to będą twoje, Malwinko. Zobaczymy, czy dobre. Specjalnie ugotowałam barszczyk.
A ja...
O, ten twój jest, bo mało farszu.
Widać, które jest moje, a które jest twoje, nie? Pyszka.
A na Wigilię jeszcze więcej, lepiej smakuje. I jak? Malwinko? Smaczne uszka?
11. 11 na 10.
No, dziesiątka. Daję 10.
Kierujące.